Straży Pożarnej Woli Zachariaszowskiej. I drodzy Państwo, w przyszłym roku będą obchodzić jubileusz dwudziestolecia działalności swojej. Pan kapelmistrz Lech Wnuk już wszystkich Państwa zaprasza na wielki koncert z tej okazji w Woli Zachariaszowskiej. Ten rok dla orkiestry jest bardzo udany. Zajęli trzecie miejsce na międzypowiatowym przeglądzie orkiestr Echo Trombity w Wieliczce, trzecie miejsce na festiwalu Złota Trąbka oraz trzecie miejsce na pięćdziesiątym piątym Małopolskim Konkursie Orkiestr Dętych w Więcławicach. Zagrają Free World Fantasy, God Save the Queen, Alte Kameraden Swing.
Co?